Przylatywałem do twojego ogrodu wykarczowanego prawie do granic piekła. Chłopcze o pszenicznych włosach, siadywałem na starej puszce przybitej do drzewa, gdzie wpadałeś słonina okruchy łoju, trochę łojotoku z głowy twojej i ojca. Podglądałeś mnie przez dziurkę od oka, kilka kropli światła lśniło na moim jasno-zielonym surducie, niczym krzyż kawalerski, który dostał twój niezłomny ojciec. Popielatym brzuszkiem uśmiechałem się do słoniny. Łupkowo-szara szyja, psotnica wyginała się zalotnie. Tylko lśniąca czerwona plamka na czole wyróżniała mnie, samca, generała wśród dzięciołów. Śmiałem się całym dziobem, kiedy odlatywałem do raju na Kobylej Górze za Dębownicą. Piekło zostawiłem tobie, miły podglądaczu. Właściwie dzisiaj można powiedzieć, że każdy poeta, każdy dobry poeta jest awangardowy. To jest tak jak ze znanym poetą z Gwoźnicy, Julianem Przybosiem, który zaczynał bardzo awangardowo, nowocześnie i oczywiście artystycznie, językowo, no poeta może być nowoczesny, ale później zaczął wracać do Gwoźnicy. Znaczy dla, dlatego, że no to jest, dla mnie jest ważne po prostu źródło, z którego wyszedłem, czyli Dębowiec i, i, i dzieciństwo, młodość tutaj, bo to jakby określiło moją tożsamość, tożsamość jako człowieka, no i też jako poety. Więc to jest ten taki fundament, no mówiąc uczenie, aksjologiczny. I ja właściwie ze smutkiem patrzę, patrzę na ludzi, którzy, no bo są tacy pozbawieni swojego miejsca, swojej tożsamości, tych fundamentów.
No jednak ka- każda poezja ma jakieś swoje źródła i kiedy debiutowałem, to moje pokolenie związane z Brulionem, czyli roczniki sześćdziesiąte, to byli przede wszystkim poeci miasta, którzy odwoływali się do Nowego Jorku, do poezji amerykańskiej. A ja po prostu już, już w pierwszym tomiku Stary Dom, za który otrzymałem no, ważne takie kiedyś wyróżnienie imienia Kazimiery Iłłakowiczówny. W jury był Krzysztof Karasek, Tomasz Burek, Janusz Drzewucki. I dlaczego tak mi się wydaje ten, ten tomik zwrócił uwagę? To był skromny tomik właśnie o, o mojej wsi, czy kiedyś miasteczku. Dlatego zwrócił uwagę, że, że jakby płynął pod prąd tego, co było modne na początku lat dziewięćdziesiątych. To no, no, niektórzy sobie mogą przypomnieć, jak zachłysnęliśmy się kapitalizmem, wszystkim co amerykańskie, pojawił się McDonald's i tak dalej, i tak dalej. Więc było to zachłyśnięcie. A, a ja proponowałem no, poezję, która niewątpliwie wyrasta z kultury ludowej, z tej kultury wiejskiej. Mimo że no, już, już byłem w Rzeszowie, w mieście. Znaczy jest na pewno Dębowiec takim rajem utraconym, bo lata siedemdziesiąte nie, nie interesowała mnie kompletnie polityka czy coś takiego. Te, telewizji prawie nie oglądałem. I był to raj, bo przy tej całej takiej no, biedzie na wsi, przy tym no, całym, mówię w sensie materialnym, skromnym życiu, no, życie duchowe było bogate. Poza tym no, tu była wspaniała przyroda, to obcowanie z naturą było, było szalenie ważne. Poznałem oczywiście i, i, i tę piękną, i, i tę okrutną stronę natury. To dzisiaj, dzisiaj oczywiście inaczej widzę, widzę przyrodę, bo, ale, ale tu żyjąc na wsi też, też miałem do czynienia z żywiołami groźnymi, bo pamiętam taki pożar y, domu tu na wsi, kiedy piorun uderzył w dom.
Więc, no wiecie, nawet <laughs> taką burzę, porządną burzę z piorunami, to w starym domu inaczej się odczuwało niż w bloku, no nie w mieście, więc, więc, więc człowiek tę naturę miał blisko. Więc, a jeśli chodzi o Arkadię, to, to była Arkadia do pewnego momentu, ale jak się zderzyłem z cywilizacją, znaczy tą cywilizacją miejską, to, to uświadomiłem sobie, że no, no nie ma na ziemi Arkadii, ale ten powrót do ogrodu, mitycznego ogrodu wciąż, wciąż jest we mnie żywy. <laughs> W pewnym sensie ptaki uczą poezji, ale od, od dziecka obserwowałem uważnie tu ptaki, całe bogactwo zresztą, no, bo, bo to nie tylko lasy okoliczne, ale też no, tu jest niedaleko tak, tak zwana Kobyla Góra, o której też piszę. Niedaleko jest park przy sanktuarium Matki Boskiej Saletyńskiej, który znałem na pamięć, bo tam się wychowałem w tym parku. Więc tak, tak obserwowałem. Później, później to stało się dosyć takie nawet profesjonalne, bo zostałem członkiem takiego korespondencyjnego klubu ptakolubów w Świecie Młodych, to taka słynna gazeta nastolatków. To, to młodzi może przez Papcio Chmiela pamiętają, Kajko i Kokosz i tak dalej. No miałem zaszczyt tam drukować od osiemdziesiątego roku do stanu wojennego. Sporo tego drukowałem, ale pisałem też obserwacje takie o ptakach i no i cały czas oczywiście też dokarmiałem ptaki, miałem karmnik, więc, więc tak sobie obserwowałem, no i to, to jakoś tak w naturalny sposób do moich wierszy weszło. Na przykład no ten, ten dzięcioł zielonosiwy to taka moja fascynacja, to, bo, bo często się myli z dzięciołem zielonym, który, który jest bardziej znany. Zielonosiwy, jak, jak nazwa wskazuje, no minimalnie się różni.
Ale tutaj mamy blisko Beskid Niski, góry, więc, więc, więc gdzieś tu sobie przylatywał. Natomiast pierwotnie ten wiersz był tak napisany, że to ja obserwowałem tego dzięcioła, a później pomyślałem, że to zbyt schematyczne i odwrócę sytuację, że to dzięcioł mnie obserwuje. Naiwny bocian to oczywiście pewna metafora, ale ta, ta naiwność jest, jest pisana dzieciństwo. No później oczywiście dorosłe życie nas, nas po, powoli pozbawia tej naiwności życia. Z tym, że ja, że ja, że ja cenię poetów, nie mówię tylko o sobie, ale, ale w ogóle poetów, którzy no jednak zachowują do końca tę odrobinę naiwności wobec świata, te, ten moment zdziwienia światem, który wciąż ma jakieś tam tajemnice. No ten Lirnik Dębowiecki, ten wiersz o naiwnym bocianie, no bardzo się Julii Hartwig kiedyś spodobał w Warszawie. Ja go przedrukowałem kilka razy. No on jest szalenie, szalenie ważny yy, i mam nadzieję, że, że wszyscy w nim widzą no też autoironię, bo dla mnie autoironia jest bardzo ważna. Ironia, autoironia, bo to jest po prostu no, dystans, bardzo ważny dystans do, do samego siebie. Bo, bo bez, bez takiego dystansu no, po prostu albo po, po, popadamy w jakąś pychę, nie umiemy się śmiać z siebie, no, ludzie bez dystansu się łatwo obrażają, więc, więc, więc autoironia, ironia, no, no to jest taka lekcja życia, no nie? To znaczy, to jest y, nawiązanie oczywiście świadome do lirników, którzy w czasach zaboru no, wędrowali po Galicji. W jakimś sensie no, to byli też poeci i z pewnością Jest to nawiązanie do, do pieśniarzy wiejskich, ludowych, czy też, no jak to nazywano, dziadów proszalnych, czy, czy różnie tego. Więc to jest zakorzenione w tradycji Galicji, no, tu, tu gdzie, gdzie żyję, no, skąd pochodzę. Ale to jest świadomy, świadome oczywiście nawiązanie i to łatwo każdy może sprawdzić. Zresztą na tomiku Lirnik Dębowiecki jest taki stary portret takiego lirnika z lirą. Tak, bo te, te wszystkie tradycje, poczynając od starożytnej Grecji, chrześcijańska, tradycja klasyczna, ale też i ludowa. Dla mnie to wszystko jest po prostu ciągłość, ciągłość ludzkości, ciągłość Europy, ciągłość historii. No bo to znowu wracam do źródeł, no nie, do, do źródeł mojego myślenia, ale też myślenia polskiego, myślenia europejskiego. Niestety, no oczywiście czasy nowożytne, Wielka Rewolucja Francuska wszystko to przewróciła do góry nogami i, i określam siebie konserwatystą, dlatego że uważam, że naszą kulturę niszczy relatywizm, przede wszystkim relatywizm moralny i sceptycyzm poznawczy, no bo podcięcie tych, tych klasycznych zasad poznania no czyni nas niewidomymi w życiu, niewidomymi w tym świecie, bo w zasadzie nie wiemy, jakimi narzędziami ten świat poznać. No a to tak jakbyśmy ślepi byli w świecie, żyjemy jako ślepcy. A, a natomiast kultura antyczna, chrześcijańska, ludowa, no to, to są dla mnie jako poety te, te oczy, którymi, mam nadzieję, widzę więcej w tym świecie niż, niż przeciętni ludzie, którzy nie zwracają uwagi na jakieś subtelności przemiany świata. A ja to po prostu opisuję, no, co, co się z naszą cywilizacją, kulturą dzieje.
Tak, przede wszystkim w mieście, no jednak miasto, to nie ja wymyśliłem, to, to pokazali moderniści, chociażby Baudelaire w Kwiatach zła. Miasto jest jednak dla mnie no, symbolem, miejscem takiego piekła na ziemi. Miasto to jest, to jest siedziba jakiegoś zła, no nie takiego zła bardzo realnego, namacalnego. I, i, no i w zasadzie, znaczy tak kiedyś się zastanawiałem nad, nad tym ro, rozwojem te, tej mo, mojej poezji od debiutu, to widzę, że, że, że połączyłem tę kulturę wiejską i kulturę miejską. Bo w zasadzie się tak no, dzieliło poetów ten, ten, ten nurt wiejski i nurt miejskich poetów. To były jakby płynęły osobno. A, a dla mnie obydwa te doświadczenia są ważne, obydwa się połączyły, bo, bo patrzę tutaj na Dębowiec teraz z perspektywy miasta, a na Rzeszów znowu patrzę z perspektywy wsi. No i to się przenika. Znaczy stary dom ma, ma wiele, bardzo wiele znaczeń, bo to oczywiście jest też dzieciństwo, to jest rodzina i to jest bezpieczeństwo, tak. Stary dom na, na pewno w Dębowcu dawał mi poczucie absolutnego bezpieczeństwa, jeszcze tym bardziej, kiedy rodzice żyli. No i poczucie no, jak, jak, jakiegoś raju takiego, kiedy cywilizacja była daleko i zupełnie nie była mi potrzebna. Natomiast jest więcej też znaczeń, bo stary dom, tak, to, to jest taki, można powiedzieć, że stary dom to taki mikrokosmos. Bo pamiętam, pamiętam z dzieciństwa na przykład zima i noc w zimie, rozgwieżdżone niebo i wychodziłem przed stary dom, no i patrzyłem w ten tajemniczy kosmos. I to, to było inne przeżycie nieba i kosmosu niż w mieście, tu, gdzie jest dużo światła.
A poza tym y, y, stary dom to, to, to są y, duchy przodków dla mnie, to, to są kolejne pokolenia, bo ten drugi mój stary dom, który jeszcze tu stoi, no to mieszkał tam jeszcze urzędnik od Franciszka Józefa, cesarza w czasach Austro-Węgier. Mieszkali tam Żydzi, w czasie okupacji był posterunek niemiecki, więc można sobie wyobrazić, ile, ile pokoleń, czy nawet narodowości tam w tym starym domu y, mieszkało, więc no ale, ale ta ciągłość pokoleń w starym domu właśnie jest odczuwalna. Jest odczuwalna i cała historia w Dęb- Dębowca, bo to ta, ta ulica, którą słynna Syzma, którą opisałem zresztą, bo ja przy Syzmie się wychowałem, która była taką ulicą odszczepieńców, może heretyków też, bo elita, wiecie, no taka elita to mieszkała w Dębowcu, ci mieszczanie oczywiście w rynku. A ja byłem z boku, na tej Syzmie, gdzie przecież długo nie było asfaltu, to była boczna taka ulica. No i tam mieszkała ta biedota, ta, ci odszczepieńcy, heretycy, prawosławni, Żydzi, no nie wiem, mieszanina taka. Ale zawsze w mieście, no to, to wiadomo się, to bogate mieszczaństwo się koncentrowało w rynku, a ja do niego nie należałem i nie należę. Matka, no to są uczucia, emocje. Bardzo pozytywne uczucia, emocje. To jest też ta uczuciowość religijna, no nie? To, to, to są te szalenie u, u, u dziecka ważne rzeczy. No. Utrata matki we wczesnym dzieciństwie, no to jest rodzaj katastrofy, no nie? Z kolei ojciec, ojciec to był typ intelektualisty, no, siedem klas przed wojną to było dużo naprawdę, jeśli się zobaczy poziom wykształcenia przed wojną, jak niewielki procent był inteligencji ludzi wykształconych. No i o, ojciec to jest znowu wizja świata, człowieka, rozumienie świata.
No i ojciec mnie przede wszystkim książkami zaraził, bo, bo on pożerał po prostu książki, aczkolwiek tu jest takie, jest takie zaskoczenie, że żadnej poezji nie było u mnie w domu, poza oczywiście modlitwami, no, litania do Matki Boskiej, psalmy, no, byłem ministrantem w kościele świętego Bartłomieja, więc, więc Biblię w kościele poznawałem. W domu mniej, w domu mniej, ale tu byłem związany z kościołem, więc czytałem czytania, bo byłem lektorem i, i, i bardzo na mnie wpłynął, bardzo wpłynął na moje myślenie święty Paweł. Nie ukrywam tego. No, swoimi listami, tym co pisał, no i, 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 i swoją biografią, na ile ją znamy, że przecież był Szawłem, był, był, prześladował chrześcijan i, i ta jego niezwykła przemiana. Znaczy, czy ojciec miał lewicowe poglądy, to trudno mi powiedzieć, bo należał do, do partii ówczesnej, z tym, że właściwie ten, ten komunizm w wychowaniu w domu nie był obecny, bo był praktykującym katolikiem i tak nas wychował, więc natomiast ja to sobie tak, no moja wina, bo może za szybko zmarł i go nie wypytałem o to wszystko po wojnie, jak on był zwykłym robotnikiem fizycznym na kolei, no i go gdzieś tam komuniści z- zwrócili na niego uwagę, bo miał piękny charakter pisma po prostu, że jak facet, który tak pięknie pisze, to może być w biurze potrzebny, dobry. No i pewnie no jakoś ta partia go tam troszkę popchnęła. Nie, nie jakieś wielkie stanowiska. By, był jakiś czas w Jaśle sekretarzem, ale nie partii, tylko Rady Powiatowej Jasła. To go tam jeszcze wspominali z Jasła, że jakieś wielkie przemówienia wygłaszał. Gdzieś podobno pamiętam, że nawet Władysława Gomułkę w Warszawie poznał. Z tym, że, że to się nie, nie przełożyło na materialne jakieś sprawy.
Bo domu nie wybudował, majątku się nie dorobił, także w zasadzie no, trudno mi powiedzieć, czy ta partia mu coś dała takie. Może ten, ten awans taki społeczny, że z fizycznego robotnika stał się umysłowym, no nie? Także w tym sensie. No ale na przykład mnie, mnie to w nauce później nic nie pomogło, nic, nic, nie. Ojca zresztą nie interesowało, co chcę studiować, czy w ogóle chcę studiować. Nie namawiał mnie, sam sobie taką drogę wybrałem i... Znaczy w Dębowcu zacząłem pisać wiersze, ale w szkole podstawowej w ogóle poezji nie znosiłem. Jak, jak przyszło się uczyć tam fragmentów pana Tadeusza na pamięć, tak mnie to męczyło, ten pan Tadeusz. Naprawdę, no nie lubiłem poezji. Nie, nie wiem, gdzieś w szkole zawodowej tutaj rolniczej w Zarzeczu jakoś no, trafiłem na taką wspaniałą polonistkę z Jasła. Ona była na emeryturze, pani Pawłowska chyba. I ja, ja nawet w Świecie Młodych o niej napisałem, pewnie w Jaśle ją lepiej pamiętają, ona tu coś tam dorabiała na emeryturze. Tak mnie literaturą zaczęła interesować, no i, i gdzieś zacząłem kupować, taki był miesięcznik Radar, tam było dużo poezji, no i tak sobie zacząłem czytać, czytać. No i pomyślałem, a może sobie coś spróbuję pisać, jakieś <laughs> wierszyki. No i w zeszytach, no gdzieś jakiś jeden ocalał, no masę grafomanii było to dzisiaj nie do pokazania, ale każdy jakoś zaczynał. Natomiast już takie poważniejsze wiersze to zacząłem w Krośnie pisać w technikum rolniczym. To kiedy dostałem bardzo ważną nagrodę dla mnie po stanie wojennym w Pruszczu Gdańskim na konkursie, no, małżeństwo słynne poetów y, y, Teresa Ferenc, tak, i Zbigniew Jan, Jankowski. Małżeństwo takie słynne poetów, zresztą cała rodzina poetów, <clears throat> bo Anna Janko to też z tej rodziny. No i wtedy jakoś uwierzyłem w siebie, gdzieś tam w Polskę poszedłem.
Z tym, że, że to nie było takie, wiecie, proste, no, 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 bo to były lata, ponad dziesięć lat ćwiczenia, pisania i, i wszyscy mi wiersze odrzucali. Prawie nikt mnie nie chciał drukować, więc no, mogłem się dawno zniechęcić. No ale już, już na polonistyce w Rzeszowie no to, to zaczęło być w miarę już takie na jakimś poziomie. I no Czesław Miłosz mi napisał w pierwszym liście, to ten list pisałem w Stary Domu, tu w Dębowcu, długi list do niego mi odpisał, że, żebym znalazł kotwicę, kotwicę w polskiej poezji, w polskiej historii polskiej poezji, kotwicę, czy jakiegoś takiego poetę ulubionego, którego będę zgłębiał, studiował. Ale warto zwrócić uwagę, co, co niestety, niestety poeci lekceważą i, i z mojego pokolenia też, i młodsi, że szukają tej kotwicy u poetów zachodnich, no dzisiaj często amerykańskich. A to trzeba w polskiej poezji, jeśli mówimy o polskim poecie, to w polskiej poezji znaleźć swojego poetę, bo ojczyzną poety jest język, język. No i trzeba ten język polski no, doskonale opanować, poznać jego subtelności. To, to był, jest, no i będzie Adam Mickiewicz. Ja, ja jestem od Mickiewicza, tak jak u nas poeci, jeden od Słowackiego, inny od Norwida. Ja po prostu od, od Mickiewicza, o którym zresztą tu napisałem tekst, skąd się w ogóle syzma wzięła ta, ta nazwa, słuchajcie, nikt tu nie wiedział, a ja to odkryłem panu Tadeuszu, to pojęcie się pojawia i to jest pojęcie z okolic Nowogródka Mickiewicza, tak wymawiano greckie schizma oczywiście. Ale jest to w tym wydaniu Pigonia, Pigon tam w przypisie objaśnia to słowo syzma. No wtedy to te, te, te Rosję prawosławną y, oznaczało, carską.